Witamy Państwa bardzo serdecznie w Caffe Anioł w Gdyni na ulicy Kilińskiego, gdzie dwudziestego kwietnia będziemy organizowali imprezę charytatywną dla Julki Biernackiej. E, Impreza będzie pod hasłem Atelier Fotograficznego, podczas którego od dwunastej w południe do dwudziestej drugiej będzie można przyjść, zrobić sobie sesję portretową za symboliczną stówkę, która będzie później całkowicie przekazana na cel właśnie rehabilitacji dalszego leczenia Julki. E, Szczegóły o Julce to może później mama opowie. My tylko chcemy zaprosić na cały dzień, ponieważ będzie muzyka na żywo, będę ja jako fotograf y, przez cały dzień do Państwa dyspozycji. Będzie pani od makijażu, która przygotuje wszystkich e, profesjonalnie, będzie to pani Dagmara Padło, a później o godzinie dziewiętnastej, ponieważ jest to dzień urodzin Julki, trzynaste urodziny Julka będzie miała, będzie zakończony ten dzień koncertem, gdzie wystąpi zespół Mozaika, zespół Cotton Wing i prawdopodobnie jeszcze Pomelo Taxi na koniec. Na żywo będą jeszcze zespoły dziecięce i różnie jeszcze inni muzycy.
Przyjaciel.
Informować będziemy to bezpośrednio na naszym profilu facebookowym, gdzie są wszystkie informacje i wszystkie szczegóły. Oddam teraz głos może panu Marcinowi, właścicielowi Caffe Anioł.
Bardzo serdecznie Państwa zapraszam przez cały dzień. Od dwunastej do dwudziestej drugiej te imprezy u nas w kawiarni będą się odbywały. My również włączamy się ze swoim procentem e, drobnym dla, dla pomocy dla Julki, czyli utarg tego dnia również będzie e, częściowo przeznaczony na rehabilitację i pomoc dla Julki. Więc bardzo serdecznie Państwa zapraszamy do nas na ten wyjątkowy urodzinowy dzień, byśmy mogli tą drobinę serca oddać e, potrzebującej Julce. To taki dar mały, drobny miłości, anielskiej miłości e, dla niej. E, Myślę, że nawet i w ogóle dla, dla, dla wszystkich potrzebujących. Dzisiaj się łączymy z Julką, tak? Może, może za parę lat będzie pomoc potrzebna komukolwiek innemu, bliskiemu z naszych rodzin, od nas. Może wtedy akurat będziemy mogli pomóc także i Wam. Serca zapraszamy Was wszystkich tutaj. Będzie skarbonka w środku, będzie można wrzucić jakiś tam drobny gest. Czasem mała, drobna złotówka potrafi zdziałać bardzo dużo. Będą też dostępne numery K R S-u, w którym będzie można do podatku, od podatku również odpisać na Fundację Julki e, pieniążki ze swojego podatku. Na to serca do kawiarni dwudziestego kwietnia zapraszamy.
Kochani, my z całego serca zapraszamy na te cudowne, aniołowe trzynaste urodziny Juleczki. Dziękujemy wszystkim naszym kochanym przyjaciołom. Dziękujemy za tą wspaniałą inicjatywę i właśnie za to, że niepełnosprawność nie zawsze jest e, wyrokiem i nie zawsze skazuje nas na to, żeby było trudno. Czasami jest naprawdę pięknie i ten dzień pokazuje, że może być pięknie. Zapraszamy gorąco.
Zapraszamy.